Witam serdecznie. Tu Aga Cieślak i słowa mają moc, słowa czytane. W dzisiejszym odcinku Joanna Chmura. To nawet lepiej. Jak obracać trudności w szanse. Czytam fragmenty rozdziału 3. Sztuka radykalnej akceptacji. Zmiana, która jest nieodłącznym elementem życia, często idzie w parze z rozczarowaniem. To ten stan, kiedy miało być jakoś, a wyszło inaczej. Na przykład czekaliśmy na coś, a potem się to nie wydarzyło, albo wcale nie było tak fajnie, jak myśleliśmy, że będzie. Może przyszliśmy na pierwszą randkę i to okazało się jedną wielką katastrofą? Zmieniliśmy pracę, mając nadzieję, że będzie lepiej, a jest dużo gorzej niż w poprzedniej. Rozpoczęliśmy proces leczenia, ale nie przyniósł oczekiwanych rezultatów. Przeżywanie rozczarowań jest bolesne, momentami nawet bardzo. Choć samo słowo, paradoksalnie, brzmi magicznie. Dlaczego? Bo mieszają się w nim dwa elementy. Czarowanie i roz. Co może oznaczać, że próbujemy zaczarować, ale robimy to tylko raz i kiedy się nie udaje, to porzucamy proces czarowania, wyobrażania, kreowania. Czyżby właśnie tak było z rozczarowaniami, że na jednym razie się kończy? O czym jest czarowanie? O tym, że chcemy, żeby rzeczywistość była taka, o jakiej marzymy, czyli najwspanialsza. Wyobrażamy sobie różne rzeczy i mamy nadzieję, że się ziszczą. Czarujemy, że po powrocie do domu ktoś nam podstawi pod nos lampkę wina, przyniesie koc i da w prezencie święty spokój. Albo że w pracy zrekrutują jeszcze jedną osobę do zespołu, co by nas bardzo odciążyło. Pragniemy na weselu koleżanki bawić się cudownie, żeby nie zmąciła nam tej zabawy dyskusja zwaśnionych rodzin. Ale rzeczywistość często okazuje się inna. Po przyjściu do domu odkrywamy, że w pralce tkwi od wczoraj niewyciągnięte pranie, wino dawno się skończyło, a koc jest cały w kłakach domowych sierściuchów. Dowiadujemy się, że rekrutacja jednak się nie odbędzie, bo są ograniczenia budżetowe i nie wiadomo, czy nie będzie zwolnień. A na weselu posadzili nas dokładnie pośrodku dwóch skonfliktowanych od lat rodów.
Rozczarowanie to nic innego jak namalowany niewidzialnymi farbami obraz naszych oczekiwań. Niewidzialnymi, bo są, a zaraz potem ich nie ma. Rozczarowania mogą dotyczyć wszystkiego. Pracy, zdrowia, ciała, rozwoju, wiary. Rozczarowujemy się tym, że z planowanego awansu nic nie wychodzi, albo że relacja, która dobrze się zapowiadała, nagle się kończy. Może też chodzić o nasze ciało, które chcemy, żeby schudło, a to się nie dzieje, lub żeby wyzdrowiało, a jest coraz gorzej. To mogą być również rzeczy dotyczące relacji nieromantycznych, przyjacielskich, rodzinnych, zawodowych, a także wyobrażeń, jakie mamy odnośnie do czyichś zachowań, wyborów czy przekonań. Chcemy, żeby rodzice zaakceptowali nasz sposób bycia, albo przyjaciele wspierali zmianę zawodową. Chcemy, żeby zwierzchnicy albo koledzy poparli nasz pomysł, czy też rodzina podzieliła się spadkiem porówno. Niestety, ta ważąca tonę lista oczekiwań to prędzej czy później kaplica wielu relacji. Nie żadna tam urocza kapliczka, w której bierze się ślub i wszyscy wokół się cieszą, ale ciemna kaplica, a w niej leżąca trumna relacji i dookoła słychać płacz i zawodzenie. Dlaczego tak jest? Bo ten ktoś, wobec kogo mamy wyśrubowane oczekiwania, często nie ma szans ich spełnić. Główny powód jest taki, że niejednokrotnie po prostu o nich nie wie. Czasem my sami i same do końca ich nie rozumiemy, choć przecież są nasze własne. Magiczne domyśl się rzadko działa. Może przy dobrych wiatrach ktoś się czasem wstrzeli i jakimś cudem dopasuje do naszych oczekiwań, bo będzie pamiętał, że lubimy owsiankę na śniadanie i sam z siebie ją zrobi. Może raz w życiu ktoś kupi bilety na wymarzony przez nas koncert, bo wie, że kochamy tego wykonawcę. Niestety w większości przypadków ta lista niezrealizowanych pragnień ląduje na cmentarzu oczekiwań i generuje złość, smutek, żal i gorycz. Jak łączyć te dwie rzeczy ze sobą? Chcieć czegoś, ale jednocześnie nie mieć oczekiwań? Uprzedzam, że zaraz przytoczę zdanie, którego sama nie lubię. Ale muszę je sobie od czasu do czasu powtarzać, żeby nie wylądować na wspomnianym wyżej cmentarzysku moich własnych, pięknych, okrągłych i kolorowych oczekiwań. Gotowi? Gotowe? Oczekiwanie to rozczarowanie.
Podobno łatwiej się żyje bez oczekiwań, ale nie jestem pewna, czy to w ogóle możliwe, bo nieposiadanie oczekiwań jest arcytrudne. Z pewnością jest to życie mniej bolesne, bo zwyczajnie rzadziej się rozczarowujemy. Ale czy łatwiejsze? Mam wątpliwość. Jeśli chcemy, żeby coś było x, a ono jest x plus 2 albo n minus x, trudno nam będzie to zaakceptować. Pogodzić się i polubić alternatywną wersję naszych wyobrażeń. Co się z nami dzieje, kiedy się rozczarowujemy? Natychmiast pojawiają się wspomniane wyżej emocje. Mało przyjemne, prawda? Same te uczucia to już dużo przeżyć dla naszego serca. A do tego dochodzi umysł i jego sposób działania. Uaktywnia się w nim mechanizm, o którym obrazowo pisze wspomniana tu kilkakrotnie dr Brené Brown, badaczka z Uniwersytetu w Houston. Ten mechanizm nazywa gównianym pierwszym szkicem. Jest to wyszukany system naszej głowy służący kreowaniu nieistniejących historii najczęściej na naszą niekorzyść. Chodzi o tworzone w głowie scenariusze, które opieramy na zaledwie jednym lub dwóch solidnych faktach. Jak to może wyglądać? To są te momenty, w których ktoś w trakcie rozmowy z nami niespodziewanie przewróci oczami, a my nagle nabieramy pewności, że go nudzimy, jest niezainteresowany albo że nas nie lubi. Albo kiedy nasza szefowa od 5 dni nie odpisuje na maila i myślimy, że to dlatego, że nas nie szanuje, ignoruje albo nie jesteśmy dla niej tak ważni jak cała reszta zespołu. Nazwę tego mechanizmu Brené Brown zaczerpnęła od Anne Lamott, pisarki, która mówi, że każdą książkę zaczyna od napisania gównianego pierwszego szkicu, który nadaje się jedynie do kosza. Dopiero kolejne wersje nadają się do czegokolwiek. Potem każda następna jest coraz lepsza, aż wreszcie powstaje książka. Ten mechanizm jest bardziej powszechny niż nam się wydaje. Pojawia się, kiedy wysyłamy do kogoś wiadomość i patrzymy, jak te 3 kropeczki przeskakują radośnie na ekranie naszego telefonu, zwiastując nadchodzącą odpowiedź. Wpatrujemy się w telefon, mając nadzieję, że im bardziej będziemy się w niego wpatrywać, tym bardziej ta wiadomość przyjdzie. Ale ona nie przychodzi.
To właśnie wtedy, kiedy brakuje nam danych, nasz umysł rozpoczyna taniec zmyślonych scenariuszy, odpowiadając sobie na pytania: dlaczego nie odpisała? Dlaczego nie dokończył? Dlaczego nic na to nie powiedział? Gówniane pierwsze szkice mogą brzmieć mniej więcej tak. Już mu nie zależy, ma mnie w nosie, obraziła się, inne rzeczy są dla niej teraz ważniejsze. Znacie to? Potrafimy stworzyć cały skomplikowany łańcuch hipotecznych wyjaśnień, z których prawdopodobnie żadne nie okaże się prawdziwym, a raczej wszystkie okażą się bolesne. Pytanie brzmi, czy i jakie jest wyjście z tak zastawionej pułapki umysłu? Jest, a nawet nie jedno, tylko dwa. To pierwsze to radykalna akceptacja, a to drugie to zaufanie do siebie i do innych. Obie te siły potrafią obezwładnić nasze oczekiwania i ukrócić panoszące się gówniane pierwsze szkice. Zacznijmy od tego pierwszego. Zjawisko radykalnej akceptacji poznałam dawno temu podczas jednego z wyjazdów do USA. Zabrałam się do lektury Radical Acceptance Tary Brach, psycholożki i buddystki. Nie zrozumiałam, dlaczego tak długo zwlekałam. Pisze o trudnym sposobie patrzenia na rzeczywistość. Możliwym, ale trudnym. Autorka zapytana, czym jest radykalna akceptacja, odpowiada, że to czułe przyjęcie wszystkiego, co jest takim, jakie to jest. Może to dotyczyć zarówno świata zewnętrznego, jak i tego w środku, w nas. Kiedy podczas trudnej rozmowy mówię podniesionym głosem oraz wypowiadam zdania, z których nie jestem dumna, zdaję sobie sprawę, że nie zachowuję się właściwie. Trudno mi zaakceptować to takim, jakim to jest. Czuję do siebie złość, żal oraz wstyd, że z całą wiedzą psychologiczną zachowuję się, jakbym jej w ogóle nie miała. Radykalna akceptacja nie oznacza zgody na swoje niezbyt chlubne zachowanie. Oznacza tylko albo aż czułe przyznanie, że teraz, w tym momencie i w tej sytuacji właśnie takie zachowanie wybrałam.
Radykalna akceptacja przypomina, że łatwiej będzie mi następnym razem je zmienić, jeśli będę dla siebie czuła i wyrozumiała, niż kiedy zacznę po sobie jechać, mówiąc, że jestem beznadziejna i powinno mi się odebrać tytuł psychologa. A my często, wyspecjalizowani w awersji do samych siebie, padamy w kanał niskiego poczucia wartości, z którego trudno wyjść. Nie dość, że nie jesteśmy dumni z siebie, to jeszcze nie dajemy sobie szansy na zmianę. Wokół postawy radykalnej akceptacji narosło sporo mitów. Wiele osób myśli, że to przemalowywanie z czarnego na białe, że to taka słodka naiwność albo że to zaproszenie do zadowalania się byle czym. Ten ostatni mit podsyca szczególna myśl, że kiedy zaakceptuję to, co jest, takim, jakim to jest, to tak już zostanie na zawsze. Tak jakby radykalna akceptacja blokowała zmianę czy poprawę. A paradoks polega na tym, jak mówi Carl Rogers, psycholog i psychoterapeuta, jeden z głównych przedstawicieli psychologii humanistycznej. Dopiero wtedy, kiedy zaakceptuję siebie takim, jaki jestem, taką, jaka jestem, mogę się zmienić. Zajmijmy się w takim razie tymi mitami, które być może i u was stoją na przeszkodzie, by pielęgnować w sobie postawy radykalnej akceptacji. Mit pierwszy. Koloryzowanie. Uważne bycie z tym, co przyjemne, komfortowe i łatwe, jest łatwe. To dzieje się wręcz organicznie. Bo co jest trudnego w tym, kiedy kupione w ostatnim rzędzie bilety na spektakl teatralny zmieniają się na bilety w pierwszym rzędzie, bo akurat było wolne miejsce i nam to zaproponowano. Taką zmianę łatwo radykalnie zaakceptować. Albo kiedy okazuje się, że jednak naszym znajomym z Australii uda się dolecieć na nasz ślub, to też łatwo akceptujemy taką miłą zmianę. Ale uważne bycie z tym, co nieprzyjemne, trudne i niewygodne, może już być wyzwaniem. Dlatego w momentach obejmowania akceptacją sytuacji siebie innych jest swego rodzaju aktem siły, potwierdzeniem rozwiniętej samoświadomości i odwagi. Zaakceptowanie tego, co się zmienia względem tego, co chcieliśmy, żeby miało miejsce, nie przychodzi nam tak łatwo. Bo spóźnienie się na ten spektakl i w ogóle nie pójście na niego albo odwołany lot przyjaciół sprawią nam ból, niewygodę czy smutek.
A jeśli przeniesiemy zdolność radykalnej akceptacji na przeszłość, to sprawa robi się jeszcze bardziej złożona. Jeśli nasi rodzice ciągle się kłócili i większość naszych wspomnień ma w sobie element podniesionego głosu, trzaskających drzwi czy wyzwisk, to możemy całe życie przeżyć, skarżąc się, że mieliśmy trudne dzieciństwo i marząc o tym, co byłoby możliwe, gdybyśmy tylko mieli innych rodziców. Może nam całe życie towarzyszyć żal, że przeszłość nie była inna. Do tego może dochodzić obwinianie rodziców o to, że nie potrafimy zbudować trwałych relacji romantycznych, bo nie pokazali nam, że dobra miłość jest możliwa. Alternatywą jest uczciwe spojrzenie na to, co było i uznanie tego dokładnie za takie, jakie było. Akceptacja nie oznacza, że zgadzamy się z tym, że tamto było dobre. Chodzi o przyznanie, że pomimo, że tak nie powinno być, że to było złe i że mamy prawo czuć z tego powodu wiele emocji, to akceptujemy fakt, że to w ogóle miało miejsce. Uczymy się rozumieć i czuć, że wydarzyło się coś złego, coś, co nigdy nie powinno się wydarzyć. I jednocześnie przeżywając żałobę po innym życiu niż takie, które chcieliśmy mieć, uwalniamy się od wpływu, jaki miało to na nasze życie. Patrzymy na to, co i jakie jest, z uważnością i jesteśmy gotowi zobaczyć prawdę, a nie ją zaciemniać. To ważny punkt startu. Z niego ruszamy ku zmianie i uwalniamy się od schematu uwięzienia w przeszłości. Narzędzia, które mogą być pomocne w przeprowadzaniu nas przez akceptację, to jest zwykle terapia, pisanie, rozmowa z zaufaną osobą. Sposobów jest wiele. Mit drugi. Naiwność. Z ciekawością sprawdziłam w słowniku, jak definiujemy słowo naiwny. Odznaczający się zbytnią prostotą, łatwowiernością, szczerością, nie mający doświadczenia, sprytu, dziecinny, łatwowierny, głupi. Można więc wysnuć wniosek, że osoba, która rozwija się w podejściu radykalnej akceptacji, łatwo wierzy innym, nie mając własnego doświadczenia, a może nawet jest głupia. To szkodliwa opinia, bo może pociągać za sobą myśl, że da się wcisnąć komuś takiemu dosłownie wszystko. Ale to nie jest prawda. Radykalna akceptacja nie odbiera IQ czy zdolności krytycznego myślenia ułatwiającego analizę rzeczywistości.
Nie blokuje umiejętności wnioskowania, rzeczowego osądu czy tak zwanego kontaktu z rzeczywistością. To postawa miękkości i czułości na to, co przychodzi. Kiedy w pracy klient pogardliwie odnosi się do mnie na spotkaniu, to radykalna akceptacja polega na tym, że zauważam tę sytuację, nie koloryzuję jej, nie umniejszam. Odczuwam świadomie związane z nią emocje, takie jak złość, irytację, poczucie niesprawiedliwości. Następnie akceptuję, że to ma miejsce, bo słyszę, co kto do mnie mówi, a jednocześnie mam prawo nie akceptować sposobu komunikacji, postawić granice, poprosić o zmianę tonu głosu, doboru słów, czy w ogóle postawy wobec mnie. Radykalna akceptacja może okazać się nam przydatna, kiedy jesteśmy w urzędzie, szpitalu czy innym miejscu służby publicznej, w którym rzeczy się przedłużają, zmieniają i kosztują nas sporo energii i czasu. Kiedy w kolejce po paszport ktoś wpycha się przed kolejkę, to mogę radykalnie zaakceptować, że ma to miejsce i że nie jest mi z tym dobrze. Że nie zgadzam się na takie traktowanie i że zwrócę temu komuś uwagę. Nie stoję bezczynnie i nie pozwalam kolejnym osobom wchodzić bez kolejki. Nie koloryzuję ani nie jestem naiwna, myśląc, że ktoś inny coś z tym zrobi. Doświadczam, zauważam, akceptuję i reaguję. Czasem reakcją może też być wycofanie, ale tylko pod warunkiem, że jest decyzją świadomą i nie wynika z lęku przed oceną. Jeśli ostatecznie reakcja, którą wybrałam, przyniesie zamierzony efekt, to super. A jeśli nie, to akceptuję, że nie przyniosła i posiłkuję się na przykład wsparciem urzędników, prosząc ich o uregulowanie kolejki. Mit trzeci. Zadowalanie się byle czym. Dla wielu osób radykalna akceptacja jest równoznaczna z zadowalaniem się byle czym. Nic bardziej mylnego. Życzliwe towarzyszenie sobie samemu czy innym nie oznacza dozgonnej zgody na to, co jest i jakie jest. Nie oznacza akceptacji bez możliwości wzrostu, ruchu czy zmiany. Mogę siebie jednocześnie akceptować i rozwijać. Mogę akceptować to, że COVID kazał nam wszystkim pracować z domu, a jednocześnie szukać rozwiązań pomagających podzielić przestrzeń pomiędzy domowników. Mogę jednocześnie kochać i akceptować swoje ciało oraz pragnąć, żeby było silniejsze i sprawniejsze.
Można jednocześnie być tu i teraz oraz w ruchu ku przyszłości. To się wzajemnie nie wyklucza. W skrócie w tym wypadku to taka zgoda przez duże ZGO na to, co jest gotowością na zmianę. W radykalnej akceptacji nie ma boksowania się z rzeczywistością. Jest odwaga brania jej taką, jaka ona jest. Bez czarowania, bez rozczarowania i bez warunków wstępnych. Jest jej przyjmowanie i jednoczesne zapraszanie siebie do dalszej drogi. I choć to brzmi prosto, to łatwe nie jest. Nie wiem jak wy, ale ja nie mam problemu z radykalną akceptacją czekolady, albo kawy, albo głębokich rozmów, albo też oglądania po raz setny przyjaciół. Nie mam też problemu z radykalną akceptacją savasany na jodze, czyli tak zwanej pozycji trupa, która kończy praktykę i generalnie polega na tym, że się leży i relaksuje. Nie mam też żadnego problemu z zaakceptowaniem wolnego miejsca parkingowego. Ja mam problem z radykalną akceptacją niedowiezionych materiałów z drukarni na warsztat, zimna wilgotnego tak, że przenika wszystkie moje kurtki, braku czekolady, już nie mówiąc o kawie, odjeżdżającego autobusu, męczącego kaszlu, czy braku czasu na to czy tamto. Z tym mi trudniej, wiadomo. I tu z pomocą przychodzi druga supermoc, czyli zaufanie. Chodzi mi o zaufanie do siebie, do innych, do życia, do porządku zdarzeń. To takie zaufanie, które dla mnie ma swoją kotwicę w duchowości, ale nie w konkretnej wyznawanej religii, co czasem trudno oddzielić. Brené Brown definiuje duchowość jako poczucie, że jesteśmy ze sobą nierozerwalnie połączeni przez siłę większą od nas samych. Dziękuję. Dziękuję za wysłuchanie, zachęcam do lektury. Joanna Chmura, To nawet lepiej. Jak obracać trudności w szanse. Fragmenty rozdziału trzeciego o radykalnej akceptacji czytała Aga Cieślak. Dzięki. Cześć.